Hej, cześć, siemaneczko ludziska. Witam was w pierwszym odcinku serii FIFA 14 gry treningowe, jakoś tak to się nazywa. To będzie taka krótka seria, mniej więcej, nie wiem, 13-14 odcinków, zależy ile tam jest tych gier, gdzie po prostu idziemy na jeden odcinek, będziemy przechodzić jakieś gry, które nam zaoferowała właśnie FIFA treningowe. I tak w pierwszym odcinku zajmiemy się zaawansowanym strzelaniem. Tutaj teraz widzicie, wybieram, które wziąć na pierwszy odcinek. Miałem głos nagrany na żywo, ale niestety, niestety Audacity się wyłącza przy włączeniu FIFA. No więc tak trochę głupio. A też nie chcę frapsem nagrywać głos, bo by to trochę tak brzęczało, takie by to było takie na odwal. No to tak, widzicie, teraz wybieram to zaawansowane strzelanie, tak, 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 brąz. I do pierwszej konkurencji, czyli do brązowego zadania weźmiemy Neymara, czyli z tym lobaniem. I to było takie, po prostu trzeba było lobnąć za ten, trzeba było po prostu lobać za tymi kartami, że po prostu piłka wpada do bramki, najlepiej jakby uderzyła w tarczę, bo to są dodatkowe punkty. Mamy zawsze określoną liczbę prób i określony czas właśnie na zrobienie danego zadania. No. I co by tu wam jeszcze powiedzieć o tej serii? Ta seria będzie krótka, to jest taka seria po prostu, nie mam teraz, jak wiecie, internetu, mam tą awarię. I kiedy jeszcze to nagrywam, mam awarię, po prostu nie chcę się grać Harry'ego Pottera, więc nagrywam dla was właśnie teraz, w tym momencie, te gry treningowe. To będzie akurat taka krótka, luźna seria. Nie wiem, z 13 odcinków to będzie miało, to będzie takie króciutkie. Jak widzicie, za pierwszym razem mi nie wyszło, robiłem to od początku. Tu chyba teraz za tym drugim razem powinno mi się udać, nie pamiętam, powiem wam szczerze. Wiem tylko, że strasznie Neymar mi się gra nie podoba. Jak mi się podobała nim gra w 13, tak w 14 mi się gra nim tak średnio, można tak to nazwać. I widzicie, teraz udało mi się wygrać, miałem 7900 punktów, a trzeba było mieć 6000 i przechodziłem do następnego wyzwania, gdzie grałem Dani Alvesem, ponieważ mi tutaj strasznie nie wychodziło Neymarem te strzały z daleka, te woleje, te loby w ogóle mi nie wychodziły. Ale jak zobaczycie zaraz, z Danim Alvesem też mi to zbyt dobrze nie szło. Lopez cały czas bronił, jak każdą piłę po prostu leciała, wszystko bronił, wszyściuteńko, tam parę razy się tylko pomylił. Ale też ja źle strzelałem, powiem wam, strasznie strzelałem Alvesem.
No i tak, tutaj mamy tylko 850 punktów, teraz chyba zdobędę punkt. Tak, teraz zrobiłem punkt na 3290. Prób zostało mi 8, to w ogóle było fajnie, że tu czasu nie było. Tu nie trzeba było się spieszyć, więc to było na luzie. Ale mi w ogóle nie szło, teraz mam tu 5000, to było tak po prostu raz mi się uda, a raz nie. W ogóle mi nie szło, teraz ten lob tak po chamsku nie weszło, tak jakbyście słyszeli mój głos na żywo, to byście słyszeli, jak ja rage'owałem, tego po prostu się opisać nie dało, co ja tam gadałem tym Alvesem, co on ma zrobić, co ja zaraz sobie zrobię, to po prostu masakra. No to tak, tutaj widzicie, mamy 6190 punktów, zostało mi prób chyba dwie, tak dokładnie dwie. Znowu myślałem, że o kurde, chyba mi się uda, trzeba mieć chyba 12, albo tam 13 tysięcy, chyba 12. I to powiedziałem sobie dwa dobre strzały, jeden wyszedł, ale już wiedziałem, 3000 raczej nie zdobędę. Strzał znowu nie wyszedł i skończyliśmy z 9000. Ja się nie poddawałem, dalej grałem Alvesem, bo było blisko, było bardzo i to bardzo blisko, żeby zdobyć właśnie to wyzwanie srebrne. Ale teraz mi po prostu to była porażka, ta runda to będzie po prostu porażka w moim wykonaniu. Po prostu te 9000 to chyba tym Alvesem ledwo co zrobiłem. Widzicie, te strzały to z ziemi to 700 punktów to mi to nic w ogóle nie da, zero mi to da. To mi da jedno wielkie zero. I tu co mamy jeszcze? Mamy więcej akcji, więcej akcji. Diego Lopez naprawdę dobrze broni te wszystkie woleje, tylko z lobami jak podchodził, to było trochę tak źle, ale mi też zbyt nie wychodziło. Tutaj już po prostu byłem tak zły, tak rage'owałem, że ja nic teraz w ogóle nie trafiam. O, widzicie, to był największy fail mojego życia. Jak on nie trafił tego, to było po prostu śmiechowate, śmiechu warte, śmiechu warte. I teraz idzie na następne strzały, następne. O proszę, teraz trafiłem, udało się raz na rok. 3000, ale naprawdę wtedy miałem 9000, teraz 3000 to się w ogóle do siebie nie umywa. No i tak tutaj dalej szły te strzały, ale te strzały już były badziewne. 3000 naprawdę bardzo i to bardzo słabo. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze to będę jeszcze jakieś dwa punkty zostały, dwa strzały. Chyba te... nie. Teraz to będę strzał... Nie, teraz nie, chyba w ogóle już teraz z tej konkurencji nie zdobędę. No. A nie, zdobyłem na końcu, tak, 5000 miałem. Boże, przepraszam. I teraz będzie kolejna zmiana, bo się po prostu wkurzyłem. I wziąłem kogo? Cristiano Ronaldo.
I zobaczycie, jak to mi wyjdzie od razu. Pierwszy strzał. Wow! 2,5 tysiąca. Na bardzo ładny strzał był. Teraz znowu nie wyszło. I czy teraz będzie? Będą punkty, będą punkty. Fenomenalny strzał i fenomenalne. Naprawdę Cristiano Ronaldo. Piękne, piękne strzały szły na tą bramkę, ale Valdez też bronił przyzwoicie. Sorry, że teraz, ale muszę się łyknąć, bo cały czas gadam, bo jeszcze wtedy nagrywam dla was to na żywo i cały czas mówię, więc dajcie się mi łyknąć. Jak widzicie, tutaj piękny strzał Ronaldo. 9000. Naprawdę mi się grało genialnie, genialnie mi się nim grało ten trening i już widzieliście, tu już miałem wystarczającą ilość punktów, to powiedziałem sobie, tam tylko zostało bawienie, teraz to się już no bawiłem, strzelałem tylko dla, nie powiem czego, tutaj fenomenalny gol od Eki, naprawdę bardzo ładnie to wszystko wychodziło. 15 tysięcy, naprawdę bardzo ładnie mi się grało Cristiano. Wiem, że teraz cukrze, cukrze mu, słodzę, słodzę, ale jak tu nie słodzić Żelusiowi. Naprawdę fenomenalnie mi się nim grało. Fenomenalnie. Ile już razy powiedziałem fenomenalnie, to się też opisać słowami nie da. No i co, i koniec, jedziemy poziom złoty, a tu będą trzeba było wygrać główki z panem Mascherano, co nie było takie trudne, jak zobaczycie, naprawdę Mascherano, nie wiem, dlaczego mi dał Piqué, który jest wysoki i ma lepsze główki od Mascherano. Nie wiem, jakiegoś miałem farta, bo naprawdę Mascherano, jak widzicie, grał słabo i teraz nie wiem, co tu się stało. Czemu myśmy po tą piłkę polecieli i czemu ta gra się skończyła? Nie wiem, nie wiem. No i tu macie następne, ten drugie podejście. Tutaj cały czas mi nawet, tutaj właśnie teraz nagle patrzyłem, o kurde, zrobił mnie! Ale naprawdę to akurat było łatwiejsze o nie, bo od wyzwania numer 2 i numer 1 to było, nie wiem, wyzwanie złota było łatwiejsze od drugiego i od pierwszego. To było bardzo dziwne. Tutaj wzięliście, ładnie trafiłem z główki. Trzeba było mieć w tym wyzwaniu 10 tysięcy, to wiedziałem, że na pewno będę miał te 10 tysięcy. Teraz zostało tylko 3 punkty wbić, to był po prostu jeden gol i 12 tysięcy. Fenomenalnie nam to wyszło. Punkty szły, punkty szły do banku. Tylko teraz wbijam sobie nowe rekordy. No. No i znowu mam ten nowy mikrofon. Ocencie, jak on działa. Teraz mogło być trochę słychać dziwnie mój głos, bo się oddalałem, bo musiałem coś wziąć do ręki i czasami też zapominam, że muszę trochę bliżej do tego mikrofonu podejść, żeby było mnie lepiej słychać. I widzieliście 18 tysięcy punktów. Dziękuję, teraz miałem wyzwanie treningowe, naprawdę tutaj miałem piękną zabawę. I tutaj teraz, po prostu tego nie da się opisać, tu po prostu się bawiłem. Tu już może macie muzykę w tle. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinkach. Siema.
If you're giving up, I will not beg you to come back. Just live and I will say, where weapon I am. If you party tonight, weapon I am. If you feel alright, weapon I am. Now just take your friends and weapon I am. Everybody just say weapon I am. Everybody goes on say weapon I am. This is all night long. Weapon I am. If you find a girl, say weapon I am. But if you drink too much, weapon I am.
The winners.
The winners.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? To get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit.